Dzień dobry, panie Wiesławie. No tak, nazwałem roboczo pana, z którym korespondowałem, który prosił mnie o nagranie jakieś, jak zrobić ocet, taki esencjonalny. Udało mi się zerwać dziką różę. Jej było tak, jak ten garnek ma pięć litrów, to dotąd był, potem do tego dolałem wodę, zblendowałem, bo niestety do dzikiej róży trzeba dodać ze względu na to, że ona no, jest prawie bez soku. I tak, dodałem, dodałem cukru, tak mniej więcej na pięć litrów pół kilograma cukru, wstępnie przynajmniej, tak. I z tych, z tych prawie pięciu litrów tej dzikiej róży rozbiłem to na dwa słoiki, na dwa słoje, bo i tak jest tyle miąższu, że niestety po oddzieleniu będzie około pięciu litrów, a nawet może troszkę ponad pięć litrów. Ja to zaraz, to już ma trzeci dzień fermentuje, już tu praktycznie, praktycznie jest tak, że, że to, co miało wyjść z dzikiej róży do z dzikiej róży do tego, do wody, to przenikło. To ja to oddzielę, bo tu już tylko już są takie resztki tych owoców i na dnie jest, jest pestka. I teraz jeżeli, jeżeli ja, o jak pięknie pracuję, góra, dół, jeżeli ja odzyskam tu sam płyn, sam płyn, to ja w ten czas, żeby wzbogacić o polifenole, no, czy inne takie antyoksydanty, chociaż ta ma mnóstwo pięknych tutaj składników, yy, oprócz tych witamin, yy, kwasów yy, organicznych, bursztynowy, jabłkowy, cytrynowy, askorbinowy, no to tak czy inaczej ja dodam jagód leśnych mrożonych trzydzieści deko do takiego nastawu i on wzbogaci te wszystkie, w te wszystkie cenne składniki. Ja później, kiedy mi się zrobi ocet, jak ja tutaj zabezpieczę w ten czas płótnem jakimś lnianym lub jakimś innym naturalnym bawełnianym, to w ten czas ja to pozostawię na kilka miesięcy i wody odparuję, także, także ten ocet się zredukuje poprzez odparowywanie, a jak przyjdzie tu sezon grzewczy w październiku prawdopodobnie, no to będzie bardzo chciał odparowywać. Już robiłem taki esencjonalny Esencjonalny ocet, niemalże jak z tej firmy włoskiej, gdzie są gęste octy. Także można we własnym zakresie zrobić też takie gęste z Moderny, ale oni wiadomo, no sok winogronowy gotują, no to co tam zostaje z tego, z tego w tym wygotowanym soku. Zagęszczają poprzez długie gotowanie. A tutaj jest całkowicie bez temperatury. No, dzika róża, dzika róża zawiera jeszcze kwas galatolipowy, gopo, tak? Gopo można sobie wbić, to jest przeciwzapalny nastawy, także świetny ocet można zrobić, bardzo skondensowany poprzez odparowywanie, tak? Ten czas naprawdę on się redukuje prawie o jedną trzecią, niemalże do jednej drugiej i można taki esencjonalny, bardzo bogaty w składniki ocet. No to tylko tyle. Pozdrawiam.